Dzień dobry. Nazywam się Eleni Tzoka Stecka i mam przyjemność reprezentować zespół Fundacji Firmy Rodzinne. Jesteśmy w trakcie przygotowania najważniejszego dla nas w roku wydarzenia. Miejmy również nadzieję, że również dla Was, drodzy rodzinni, jest to równie ważne wydarzenie, czyli drugiego Kongresu Pokoleń, który odbędzie się trzeciego i czwartego października w Serocku pod Warszawą. Jak sami wiecie, nasz kongres będzie miał tytuł Jedna firma, dwa pokolenia, pięć kręgów wpływu. I właśnie o tych pięciu kręgach wpływu chciałabym Wam co nieco powiedzieć, żebyście wiedzieli, do czego Was zapraszamy. Tradycja, uczciwość i odpowiedzialność na pokolenia. I to jest nasz, to jest nasz przewodnik po całym kongresie i z tych właśnie trzech kluczowych wartości narodziły się nasze, narodziło się pięć najważniejszych tematów, które symbolicznie nazwaliśmy kręgami wpływu. Otóż pierwszy, pierwszy krąg, który jest zapewne dla Was oczywisty, to jest krąg, który symbolicznie nazwaliśmy kręgiem ja. Co się kryje pod ja, nie musimy mówić. Oczywiście ja to ego właściciela, ja to jego marzenie, które zbudowało tą firmę, ja to jego kompetencje, talenty, wizja, wszystko to, co sprawiło, że ta firma jest wspaniała, rośnie i działa na rynku często bardzo, bardzo długo. Ja może być największym zasobem firmy, ja właściciela, ale jednocześnie bywa i może stać się niestety również ograniczeniem. Nad ja trzeba pracować. O, o tym, co jest ważne dla tego, żeby każdy właściciel firmy rozwijał się i żeby wraz z jego rozwojem rozwijała się jego firma, opowiedzą ludzie, którzy doskonale się na tym znają, między innymi Wojciech Eichelberger, który jest naszym gościem i speakerem, będzie miał szansę z Wami porozmawiać na ten temat. Również Agnieszka Szwejkowska o tym opowie. Co najważniejsze, będą również mówić o tym sami przedsiębiorcy, którzy będą odwoływać się do własnej praktyki. A więc ja to jest nasz pierwszy krąg wpływu. Drugi krąg, który również jest bardzo, bardzo istotny i pojawia się wówczas, kiedy firma zaczyna się rozrastać, wychodzi poza, poza tak naprawdę jedną osobę, czyli zaczynają się pierwsze inter, interpersonalne relacje. To jest krąg ja Ty, czyli krąg interpersonalny. To jest ten moment, w którym zaczynamy zatrudniać ludzi, w którym za pewne zadania są odpowiedzialni również inni i trzeba zadać sobie trud, żeby przekazać im tą ideę, którą zazwyczaj właściciel ma w swojej głowie, ułożyć z nimi właściwą komunikację, sprawić, że zaczynamy poprzez, poprzez taką właśnie uważność swoją i troskę o innych rozwijać w naszej firmie zaufanie pomiędzy nami a naszymi pracownikami. Zaczynamy delegować im zadania, dzielimy się naszą władzą, uczymy się również funkcjonować w dwóch równoległych światach, które w firmach rodzinnych się bardzo przenikają, czyli w relacjach, które są relacjami z pracownikami, ale również relacjami, które są między nami a naszymi członkami rodziny, którzy są zaangażowani w firmie. To jest bardzo trudne. Krąg interpersonalny jest początkiem wychodzenia firmy, wyrastania firmy poza nasz osobisty krąg wpływu. Moi drodzy, o komunikacji można mówić bez końca i wciąż się będzie mówić bez końca, bo jest jednocześnie najważniejsza, ale i najtrudniejsza. Dla Was specjalnie a, zajmie się tym tematem Jan Marsh, który przyjedzie do nas z Londynu, który napisał na ten temat książkę. Jest praktykiem, jest prawnikiem, który ponad trzydzieści lat zajmował się godzeniem członków rodziny, które, którzy zarządzali dużymi firmami. I ma właściwie, zajmował się również mediacjami i ma taki niesamowity bagaż doświadczeń, które ujął w swojej książce i który będziemy mogli sobie bezpośrednio z nim przedyskutować w trakcie jego wystąpienia, a, a również po jego wystąpieniu. A więc, moi drodzy, krąg drugi, ja, ty. Jeżeli mamy to szczęście, że nasza firma rozrasta się, najlepiej ewolucyjnie, jest coraz większa, zatrudniamy coraz więcej ludzi, zaczynamy się komunikować już nie z pojedynczymi pracownikami, ale z całymi zespołami, wkraczamy w obszar kręgu trzeciego. To jest krąg ja, firma. Otóż, moi drodzy, właściciele firm rodzinnych, sami najlepiej wiecie, wszystko się zaczyna zmieniać. Firma zaczyna być niezależnym organizmem. Ma swoje zespoły, które mają taką zbiorową mądrość. To już nie są pojedyncze osoby, które kiedyś tam znaliśmy prywatnie. Zaczynają się pojawiać procedury, budujemy systemy, zaczynamy dzielić się władzą i cała sztuka polega na tym, żeby ten wielki organizm, z którego jesteśmy tak bardzo dumni, z jednej strony nie zjadł nas, nie skonsumował naszego życia Naszego, na, naszej osoby z całym życiem prywatnym, żeby nie zawładnął nami, ale z drugiej strony, żebyśmy my również naszymi e, ograniczeniami nie sprawiali, że firma jest również zależna od naszych, od naszych limitów i od tego, co jest związane po prostu z naszymi na przykład wadami. Otóż firma najlepiej rozwija się, gdy jej roz-, właściciel na to pozwoli. Odda nieco władzy, władzy swoim pracownikom, zrozumie, że teraz ma do czynienia zupełnie z innym, niezależnym od siebie podmiotem. Wszystkie firmy rodzinne, i te maleńkie, i te duże, mają swoje miejsce gdzieś tutaj na ziemi. Nie jesteśmy samotną wyspą, funkcjonujemy w konkretnym połączeniu z najbliższym otoczeniem. Krąg czwarty jest właśnie o tym współistnieniu z otoczeniem, o tym, żebyśmy dzielili się swoimi zasobami, żebyśmy się czuli odpowiedzialni za coś więcej niż własny ogródek. E, otóż krąg czwarty to jest krąg wpływu, który wiąże się z naszą interakcją firmy i z jej otoczeniem. Mam tu na myśli zarówno ludzi, jak i, jak i małe e, miasteczka, cokolwiek to jest, wsie, wszystko to może być częścią naszego, naszego współ-, codziennego współistnienia. Jak kropla, która pada na powierzchnię wody i zaczyna roztaczać coraz większe kręgi. W pewnym momencie obejmuje obszar całego świata i te wszystkie kręgi zaczynają na siebie nachodzić, bo przecież każdy ma takie właśnie swoje, swoje kręgi wpływu, każdy przedsiębiorca. No wszystkie gdzieś tam się łączą, łączą się, tworząc ten jeden największy, największy krąg, którego jesteśmy częścią, każdy z nas. To jest krąg, który stanowi świat. Dla nas światem jest nasza ziemia. Nasza ziemia jest naszym domem, dla nas wszystkich, bez względu na to, gdzie macie swoje firmy. Czy jest to Borówiec, czy są to Wronki, czy jeszcze może jakaś inna miejscowość, na przykład, nie wiem, Warszawa. Wszędzie tam tworzymy, tworzymy coś, co składa się później na kondycję naszej ziemi. Wszystko zaczyna się właściwie od najmniejszych kroków, które potem składają się na nasze życiowe wybory. Jesteście dla swoich pracowników wzorem, jesteście ich, dla nich autorytetem i wy tworzycie kulturę organizacji. A ta kultura organizacji tworzy jakąś kulturę przedsiębiorczości w naszym kraju, która ma potem również wpływ na to, co się dzieje w Europie i na całym świecie. Stwórzmy świetne standardy, takie, które będą dbały nie tylko o nasz własny interes, ale również o interes naszej ziemi i przyszłych pokoleń. Tak wygląda anatomia naszego Kongresu Pokoleń. Pięć kręgów wpływu, dwa pokolenia, jedna firma. Oczywiście całą tą koncepcję tworzyłyśmy e, całym zespołem. Zaprosiliśmy do tego również e, ludzi, którzy mają doskonałą wiedzę e, na ten temat, e, wspaniałe kompetencje, którzy pomagali nam poprzez różne Burzę mózgów stworzyć ostateczną agendę. Program jest niezwykle bogaty. Jest skonstruowany na zasadzie kombinacji wykładu teoretycznego, który będzie inspiracją, będzie wprowadzał Was wszystkich do tematu, po czym każdy z tych tematów zbudowany wokół tych pięciu kręgów będzie komentowany poprzez praktyków, a więc znanych Wam doskonale przedsiębiorców firm rodzinnych, tych małych, ale też również tych z pierwszych stron gazet. Będą nam towarzyszyły słowa klucze, słowa klucze, które wspólnie tutaj z całym zespołem udało nam się zgromadzić. Mamy wielką nadzieję, że podczas kongresu na ścianach, które będą Wam udostępnione, będziecie mogli do, dopisać Wasze ważne słowa klucze. Zapraszamy Was na kongres trzeciego i czwartego października w Serocku. Drugi Kongres Pokoleń. Pozdrawiamy, Fundacja Firmy Rodzinne. <laughs>